W rozwiązaniu tego zadania wyjdziemy od informacji o polu całkowitym stożka. Pole całkowite stożka liczymy z takiego wzoru. Te wzory znajdziesz w tablicach maturalnych. No to zapiszmy tutaj pod spodem pi razy r razy r dodać l to się równa dziewięćdziesiąt sześć pi. Podzielmy od razu to równanie obustronnie przez pi. Pi skróci się. Następnie wstawmy do nawiasu w miejsce literki L tą podaną liczbę. To jest tworząca stożka. Więc tu wpisujemy dziesiątkę, no i to się równa dziewięćdziesiąt sześć. Następnie nawias opuszczamy, mnożąc go przez r stojące przed nawiasem. Otrzymamy wówczas r kwadrat dodać dziesięć r, no i dziewięćdziesiąt sześć przenosimy na lewą stronę tego równania, zmieniając znak tej liczby na przeciwny. Teraz policzmy deltę, bo to jest równanie kwadratowe. Więc to jest współczynnik b, a zatem tą liczbę podnosimy do kwadratu. Następnie mamy odjąć cztery razy współczynnik a razy współczynnik c. To się równa sto dodać trzysta osiemdziesiąt cztery. To się równa czterysta osiemdziesiąt cztery. Pierwiastek kwadratowy z delty jest równy dwadzieścia dwa. No i teraz wyznaczmy R jeden. Minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty podzielić przez dwa razy a. dwa razy jeden to dwa. Zauważmy, że ta liczba, którą otrzymamy w tym działaniu, jest ujemna. Więc nie będę tego liczył do końca, ponieważ promień nie może być liczbą ujemną, promień okręgu. No to przejdźmy do wyznaczenia R dwa. Minus dziesięć dodać dwadzieścia dwa. Ok. Minus dziesięć dodać dwadzieścia dwa to jest dwanaście. Podzielić przez dwa to się równa sześć. Zapiszmy tutaj tą szóstkę i teraz wyznaczmy h, bo h będzie nam jeszcze dodatkowo potrzebne do wyznaczenia objętości tego stożka. H policzymy z twierdzenia Pitagorasa. Zapiszmy więc h kwadrat dodać sześć kwadrat to się równa dziesięć kwadrat. H kwadrat dodać trzydzieści sześć to się równa sto. trzydzieści sześć przenosimy na prawą stronę I pierwiastkujemy obustronnie. Tutaj zwróć uwagę, że pojawia się wartość bezwzględna, ponieważ spierwiastkowaliśmy wyrażenie podniesione do kwadratu. Natomiast z prawej strony mamy pierwiastek kwadratowy z liczby sześćdziesiąt cztery. I teraz wartość bezwzględną możemy opuścić, ponieważ to jest na pewno liczba dodatnia. H jest długością odcinka, więc musi to być liczba dodatnia, a zatem opuszczamy wartość bezwzględną bez zmiany znaku. Natomiast z prawej strony otrzymujemy osiem. Możemy w tym momencie wyznaczyć objętość stożka. R równa się sześć i H jest równe osiem. Trójkę i trzydzieści sześć skracamy przez trzy. Wymnażamy dwanaście i osiem i jeszcze pi i łącznie otrzymamy dziewięćdziesiąt sześć pi centymetrów sześciennych. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!